A ten to mówiłeś, że ładny. Patrz, jak zwiewa, grzywa. dwadzieścia pięć.
Który numer ma? dwadzieścia dwa. Ten dwadzieścia jeden.
Wolno. Wolno. Wolno.
Janek, który?
Już, proszę Państwa, za chwileczkę komisja dotrze. Bardzo proszę, dziękuję wystawcom, prezenterom za zachowanie odstępów. Bardzo za to dziękuję. Proszę Państwa, to są konie kryjące, pobudliwe, jak Państwo widzą, z temperamentem, więc bardzo proszę o zachowanie odstępów, bo konie, konie są pobudzone. Zróbmy troszkę miejsca, komisja już do nas dociera. Chwyta ostatni oddech, tak. Będzie komisji trudno. Ja mam propozycję. Bardzo proszę o pozostanie na placu koni do numeru dwadzieścia jeden. A resztę koni proszę o wprowadzenie, bo robi nam się troszkę ciasno i ze względów bezpieczeństwa zróbmy to, bo jak Państwo widzą, konie zaczynają troszkę nam tu zbytnio szaleć, ponosić, więc dalsze numery od numeru dwadzieścia jeden, czyli dwadzieścia dwa, trzy, cztery i tak dalej. Bardzo proszę o wprowadzenie do stajni.
A konie od numeru czternastego do dwudziestego pierwszego niech pozostaną tutaj na placu i poruszają się po, poruszają się po e, okręgu, żeby się te konie troszkę uspokoiły, rozprężyły, zaczęły, zaczęły chodzić, współpracować. Zachowujcie odstępy, zatrzymujcie się, o właśnie w ten sposób, spokojnie. Chwila, jeszcze chwila i te konie się uspokoją. Przy większych odstępach zaraz one zaczną się, zaczną się. I proszę bardzo, takim dosyć, dosyć szybkim ruchem, szybkim stępem poruszać się po okręgu. Zaraz nam się te konie uspokoją. Jeszcze chwileczka. Asystenci na pewno są, więc niech już się przygotowują. Też może do pomocy będzie ktoś, żeby, żeby te konie...
Tak, chyba bardziej się wda ten El Eldo. Co? Wetnę? Zmieni się, zmieni. Skarpetki nawet ma krótkie, nie? Nie ma do, do tego nadgarstka.
Drodzy Państwo, jest, jest, tu, jest tu obok mnie fundator nagród rzeczowych dla Państwa i ma nieodpartą chęć wręczyć komuś nagrodę rzeczową. Więc rozpoczynamy losowanie. Czy jest pojemniczek z Państwa losami?
Ma ten taki w miarę.
Jest już? Jest już. I tu widzę takiego młodego człowieka, który u cioci na rączkach jest i on nam wylosuje osobę, która otrzyma na pewno bardzo cenną nagrodę z rąk pana Mariusza, przewodniczącego Rady Powiatu.
Koń nie chce chodzić.
E, wrzucamy karteczki, a ten młody człowiek wylosuje nam pierwszą osobę, która otrzyma nagrodę rzeczową. Proszę o wymieszanie wszystkich kartek. O tak właśnie. Bardzo proszę o oddanie głosu. Drodzy Państwo, to losowanie się nie kończy. Zachęcam, zapraszam tutaj do nas, do stolika. Proszę o wkładanie wszystkich losów. Wymieszane. A ten przystojniak, który jest u cioci na rączkach, wylosuje nam pierwszą osobę, którą zaprosimy tutaj na scenę.
I zaraz mamy już pierwszego e, szczęśliwca. I zapraszamy tutaj panią Natalię tutaj. Zapraszamy na scenę. Fundator nagród, pan Mariusz Kiczyński, czeka sceną, widzę przed scenę, bo pan Mariusz sięga tutaj, sięga, to po jakąś dobrą nagrodę. Zapraszamy, przypominam, pani Natalia tutaj, zapraszamy. Widzę, że jest pani, dzień dobry. Drodzy Państwo, do tego, co się dzieje tutaj na placu. Pana Jacka proszę jakbyś troszkę przyspieszenie lekkie, chociaż koń się stara. O właśnie. Komisja już pracuje, już się przygląda. Drodzy Państwo, na scenie pierwsza osoba, pierwsza pani, która wygrała niezmiernie cenną nagrodę ufundowaną przez przewodniczącego Rady Powiatu, pana Mariusza Kicińskiego. Pan Mariusz wręcza. Kilka słów, panie Mariuszu.
Zachę- zachęcam, jest dla wszystkich starczy.
Dziękujemy bardzo. Jak Państwo widzą, ogiery nieco. Prosimy kolejną sierotkę, która nam wylosuje kolejną osobę. Zapraszamy, kto kogoś z Państwa chętnych, kto chciałby. Czy ten młody człowiek, który stoi tutaj obok, chciałby wylosować kolejną osobę? Bardzo proszę. I kolejna osoba została już wylosowana. Państwo, widzę, chcą oddać głos. Zaraz pani się zjawi. Zapraszamy, zapraszamy panią. I podczas gdy komisja ogląda konie, ja mam chwileczkę. Zapraszamy pana Sylwestra Dominiaka tutaj na scenę, jeżeli jest z nami. Przypominam, pan Sylwester Dominiak. Zapraszam. Zapraszamy na scenę, fundator nagród czeka. Czy jest pan Sylwester? Jest pan Sylwester. Już tutaj będzie uzgodnienie nagrody. Prezenter pozewnętrzny, ogier od środka. O tak właśnie. Kolejna partia.
O, ten jest lepszy, no. Na suchej nodze. Szczoteczka tylko, to, to jest no, taki towar.
Proszę Państwa, ten ogier, który nie ma na ogłowiu numeru, myślę, dorozumiamy z komisją, będzie, będzie, a taka informacja, to jest ogier katalogowy dwadzieścia. Jeżeli chciałby, ktoś z Państwa chciałby zagłosować też na tego konia, to jest taka informacja, że to jest koń numer katalogowy dwadzieścia. I za chwilę myślę, podczas już indywidualnej prezentacji pan jakoś zdąży przytwierdzić numerki do ogłowia. Zaraz pani wręczy panu te numerki, ale to już w tej chwili może nie. Bardzo proszę poruszać się stępem po okręgu. Raczej starajmy się nie zatrzymywać, jeżeli to możliwe. Więcej niż poprzednio.
O tak.
Drodzy Państwo, bardzo proszę te osoby, które jakby szczególnie dzieci, siedzą albo stoją bardzo blisko taśmy, bardzo proszę troszkę się odsunąć, dlatego że to są ogiery. I tutaj nie chcielibyśmy jakichś rzeczy takich, które troszeczkę, dosłownie kilkadziesiąt centymetrów, niech Państwo pozostaną w tych miejscach, gdzie są, gdzie jest Państwu wygodnie, tylko troszkę od taśmy yy, dzieciaczki, żeby się odsunęły, dlatego że no, nie wiemy, jak koń zareaguje, a mówię, są to zwierzęta, jak Państwo widzą, pobudzone, one się zaraz uspokoją, ale ta reakcja może być naprawdę bardzo różna, także bardzo proszę o ostrożność, o uwagę, żeby nie doszło do jakichś rzeczy takich bardzo niepotrzebnych, niepożądanych. I już widzimy, konie się uspokajają, zaczynają współpracować z prezenterami.
Odstępy są jak najbardziej, także bardzo proszę. Komisja pracuje, przygląda się
Artur, swoje tylko, to swoje. Nic więcej.
i myślę, że już za chwilę rozpoczniemy konie indywidualne. Jeszcze ostatnie spojrzenia. I przypominam, zachęcam do głosowania. Dziękuję Państwu, bardzo Państwu dziękuję za te brawa w imieniu prezentera, wystawcy. Bardzo Państwu za to dziękuję. Zapraszamy tutaj po odbiór nagrody. Zapraszamy serdecznie. A przed Państwem wystąpię Ogier Orion.